Jesteśmy w Bednarach na targach AgroShow na stoisku firmy McHale, która w tym roku zaprezentowała zupełnie nowy model prasy zmiennokomorowej, mianowicie V8. Co wyróżnia tę prasę?
V8 wyróżnia wielkość produkowanego materiału, znaczy się belek, od 0,6 do 1,90 m. To jest główna zmiana względem V6.
Z jakim rodzajem podbieracza mamy do czynienia w prasach McHale?
McHale bardzo skupia się na podbieraczach krzywkowych. W opcji też mamy bezkrzywkowe, które bardziej preferujemy do słomy. Krzywkowe, jak to się mówi, są uniwersalne, tak? Można zbierać bez problemu słomę, siano, siano kiszonkę, krótkie pokosy, długie pokosy. I standardowy podbierak krzywkowy ma 2,10 szerokości roboczej.
Czy jeśli chodzi o system ochrony rotora przed kamieniami, co tutaj występuje w tej prasie?
System ochrony przed kamieniami czy ciałami obcymi jest sprzęgło kłowe, tak zwane na wałku WOM, plus pływająca podłoga, tak zwany hydroflex, że ona amortyzuje przy ciałach obcych, zarówno pod rotorem, jak przed rotorem.
No tutaj też taki system odpowiada za płynny przepływ materiału, nawet jeżeli jest go za dużo.
Tak jest. Stary model nie miał tego zastosowania. To ograniczyła do 15% zatorów względem starego modelu.
Ta prasa, to także no, w ogóle prasy McHale charakteryzują się tym, że no, ten załadunek siatki jest nieskomplikowany.
Tak jest. McHale ma tak skonstruowany aparat do siatki, że jest tak prosty, że jak to się mówi, że dziecko z przedszkola nie ma problemu, żeby założyło nową rolkę. Tak samo jak w pasowych prasach, czy w stałych komorach, czy w naszych prasowijarkach.
A co jeśli chodzi o sterowanie tą prasą? Czy tutaj mamy podobne opcje jak w prasach V6, czy to się różni?
Tak jest, jest w zasadzie w 100% identyczne. Sterowanie, pełne sterowanie mamy z kabiny traktora, włącznie z naciągiem siatki, że to chodzi o to, że jak mamy słabszą siatkę kupioną i by się miała zrywać przy podaniu, to po prostu możemy bez problemu zmniejszyć naciąg siatki z panelu sterującego. Nie trzeba wychodzić mechanicznie, przestawiać na maszynie.
A co jeśli chodzi o codzienną obsługę? Mam na myśli tutaj smarowanie łańcuchów, czy też punkty smarne.
Tak jak V8 można sobie wyposażyć opcjonalnie w progresywne smarowanie wszystkich łożysk w komory.
W standardzie jest skala mitek, które są scentralizowane w jednym punkcie. No i smarowanie łańcuchów jest wiadomo z pompy, którą przy załączeniu wałku PTO automatycznie się już smarują. To powoduje dłuższą żywotność łańcuchów, bo w tym przypadku nawet czy belkę się robi minutę, czy 2 minuty, czy pół minuty, łańcuchy są cały czas taką samą ilością smarowane.
Czy możemy powiedzieć coś o cenie tej prasy?
Tak, ten model kosztuje 195 netto w pełnym wyposażeniu, to znaczy się szerokie koła 500 na 50 na 22,5 cala, podłoga opuszczana w standardzie, 15 noże w standardzie, rotor spilarny w standardzie, 2,10 podbierak w standardzie, pięciorzędowy, góra, dół, zaczep w standardzie, podporowa stopa, jak to się mówi, w standardzie, rolka dogniatająca pokos w standardzie, odrzutnik bel z czujnikiem w standardzie.